Po twardym lądowaniu wujek zaskakująco szybko stanął na nogi, tylko czasami narzeka, że mu coś w brzuchu pękło. Mam nadzieję, że to tylko motyle. Wujek, a może tobie też ten piorun z jasnego nieba?
Coś ty, Tadzik, ja za stary na miłości, a zresztą gdzieś mam tam swoją jedyną.
Masz, a gapisz się na inne.
A co, tu już się gapić nie można? Kobiece piękno powinno być docenione.
Tak? Czyli ja, jak będę ze swoją, mogę się gapić na inne?
No jasne, że możesz, tylko zależy, jak ona zareaguje. A zresztą pogadamy, jak ta twoja będzie twoją, bo jak na razie tylko jej głupot nagadałeś i musisz to odkręcić.
No bo ja to tak ze stresu.
Musisz to odkręcić i tą dziewczynę przeprosić.
Ale jak?
Jak? Kupić kwiatki, nabrać odwagi i...
No to mamy problem, bo nie mam ani pieniędzy, ani odwagi.
Wiesz co, Tadzik? Odległość Paryż-Dakar to jest pikuś. Dopiero odległość zaliczka, wypłata kształtuje prawdziwego faceta.
Czyli masz coś na koncie?
Ja na koncie, no w sumie mam i to pokaźną sumę. <laughs> Tylko jest jeden minus.
Jaki?
Ten przed pierwszą cyfrą.
Szkoda.
Nie szkoda, tylko bieda.
A to czymś się różni?
No widzisz, Tadzik, jakby twoja babcia, a moja teściowa wyszła na miasto i wpadła pod tramwaj, to by była bieda.
A szkoda?
A szkoda, że u nas tramwaje nie jeżdżą. Dobra, Tadzik, zabawimy się w czerwonego kapturka. Skoczysz do babci z pierogami i ogórkami.
Spoko.
Tylko pamiętaj, idziesz prosto do niej, nigdzie nie skręcasz. Zapukasz 3 razy do drzwi, babcia ci otworzy. Zacznie oczywiście narzekać, że jaka to teraz życie jest ciężkie, emerytura mała, leki podrożały, ceny na produkty poszły do góry. Nie słuchaj. Z kapustą po złotówce, z mięsem po 5, a za słoik ogórków dycha.
Wujek, wujek!
Co tam?
Patrz, co mi babcia dała. Wystarczy na kwiatki?
No jasne, że wystarczy. O, koszyczek pusty. Teraz czas ciebie odwagi nauczyć. Zamykaj drzwi. I wskakuj do piwnicy. A nie, to zły skręt.
No Romeo, leć na te podboje, cały świat stoi przed tobą otworem i leży u twoich stóp. Dobra, leć już na to randkę, no. I nie spieprz tego. Albo. Proszę.
Siema, szwagier!
Antek, nie poznałem cię! Normalnie bogaty będziesz. No i jak tam? Dawaj, siadaj, opowiadaj.
Czekaj, bo zapomnę.
I co?
No i zapomniałem.
Okularów zapomniałeś.
Okularów? Nie, okulary to ja gdzieś zgubił.
I temu brody masz?
Brodę? Nie, maszynki na wyjazd zapomniałem.
Kielicha?
Kielicha? Ty, ja tam na wino się przerzucił. Czy ty, człowieku, piłeś kiedyś prawdziwe chorwackie wino?
Nie.
To żałuj.
Masz, przekażesz Tadzikowi ode mnie prezent.
Dzięki.
Nie ma za co, drobiazg.
No właśnie widzę, że nie ma za co, ale kultura osobista wymaga, żeby podziękować. A z kolei taki prezent, którego nie da się wypić, to nie prezent.
Tadzik zawsze chciał to mieć.
No i będzie miał. Właśnie, Tadzik. Gdzie jest Tadzik?
Spokojnie, Tadzik poszedł na randkę.
Na jaką randkę? Z kim?
No, z dziewczyną.
Kurwa, to ile mnie tu nie było? Nie no, nie przypomnę, co ja tam chciałem.
Ja, jeśli o czymś zapomniałem, to wracam do tego miejsca, z którego przyszedłem i wtedy mi się przypomina.
Ty, u mnie to tak nie działa. Dobra, będę leciał.
Antek, a ty o czymś nie zapomniałeś?
Tak, szwagier, dzwoń i rezerwuj mi bilet do Chorwacji. Natychmiast.
Do Chorwacji? Bez sensu o tej porze, Antek, proponowałbym Nepal.
Nepal? A na chuj mi Nepal, jak ja żonki z Chorwacji zapomniał.
Mam najfajniejszego wujka na świecie. Gdyby nie on, nie poznałbym najpiękniejszej dziewczyny pod słońcem. Tak się składa, że ona z mamą wróciły z zagranicy i teraz będziemy razem chodzić do szkoły. Na szczęście szkoła już tuż, tuż. Wszystkim patronom dziękujemy za wsparcie.